Siemanko, witajcie na pierwszym otwieraniu boksów z Toppsa. Jestem bardzo ciekawy, jak to dzisiaj będzie wyglądać. Co dla nas przygotowałem? Po pierwsze tutaj mamy jedną paczuszkę Topps Chrome z Juventusu, dwie paczuszki Prisma 2.22, 2.23. No i tutaj wisienka na torcie. Topps Chrome 2.21, 2.22, taki boksik 700 zł. Wszystko zamawiane z Big Cards, czyli ogólnie otwieramy dzisiaj paczki za 800 zł. Jak na razie z kolekcji, które udało mi się trafić karty. Po pierwsze, jedna z takich fajniejszych, Erling Haaland, jeszcze z Borussii Dortmund. Jest to numer 138 na limitka do 150. Drugi Declan Rice z mojego ukochanego Arsenalu. I tutaj limit do 10, 1 na 10, także też bardzo fajna karta jeszcze z West Hamu. Tutaj na zagranicznym breaku udało mi się trafić kartę, która tutaj też jest oceniona na min 9, jest to autograf. I tutaj też ta karta bardzo fajnie wygląda, Karim Adeyemi z Salzburga. No i tutaj mamy jeszcze tak, Leo Messi ze Skora, numer 32 na 60. I kolejna karta z Arsenalu, choć tutaj jest w koszulce reprezentacji Anglii, jest to Aaron Ramsdale 37 na 39. Teraz David Raya troszeczkę go wygryzł, ale dla mnie dalej jest bardzo dobrym golkiperem. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Jak zostawicie lajka, udostępnicie to wideo, jedna z osób wylosuje ją w przyszłym tygodniu, wygrywa kartę z autografem Massimo Oddo. Myślę, że bardzo fajne, a nic nie kosztuje, więc zachęcam. Ciekawa karta, na pewno fajna w każdej kolekcji. No dobra, to zaczynamy. Zaczniemy sobie może od dwóch paczuszek z Prizmu. Zobaczymy, co tutaj się uda wylosować. Raczej się tutaj akurat na nic nie nastawiam, ale jedna taka paczka 20 zł, czy tam 25, więc zobaczymy, co uda się tutaj trafić. Azpilicueta, Ryan Christie, Dendoncker i Adarabioyo. No więc tutaj nie mamy nawet żadnego inserta, same bazóweczki. Zobaczymy, co w drugiej paczuszce. Tak jak mówię, tutaj się raczej na nic nie nastawiam, ale fajnie by było nawet tutaj jakąś kolorową kartę trafić, ale już widzę, że chyba będzie ciężko. Anderson z Newcastle, rookie. Buendia, Aston Villa. Ok, mamy insercika, jest to Riyad Mahrez, Scores Club. Sobie tutaj damy go w folijkę. Myślę, że całkiem, całkiem spoko nazwisko. Teraz już jest w Arabii Saudyjskiej.
Ok. I jeszcze Mateta z Crystal Palace. Ok. To na tyle z Prizmu, z Premier League. Lecimy do paczuszki Juventusu. Tutaj bodajże 18 jest takich paczek w boksie i są dwa autografy. Także patrząc na matematycznie 1/9 szans, że w tej paczce uda się trafić autograf. Zobaczymy. Luis Hassa, First Edition. Weston McKenzie. Matthias Jule, Rookie. I Il Futuro Samuel Iling Jr., Rookie. Czyli bez autografu, tutaj też chyba bez karty numerowanej. Więc jak na razie liczymy na to, że boksik wynagrodzi te trzy paczuszki, ale też fajne karty, twarde, dobrze wyglądające. Jeśli interesuje Was jakiś boksik, chcielibyście, żebym coś otworzył, zobaczył, co tam można znaleźć, to dawajcie znać w komentarzu i będziemy otwierać. Także przechodzimy do boksa. Tutaj mamy 18 paczek, gwarantowany autograf, także liczymy na jakieś grube nazwisko. Bellingham, Messi, Haaland, byłoby fajnie. Także zobaczymy, co się uda tutaj trafić. No i lecimy, lecimy. Jeszcze tutaj tylko zobaczyć, jak my to sobie otworzymy. Ok. Dobra. Pierwsze 9 paczuszek. No i zaczynamy. Tutaj od razu widzę, że już jest karta numerowana z Brugi. Zaraz zobaczymy. Zacznijmy sobie w takim razie od tej strony, żeby były większe emocje. Omar Richards, rookie, Bayern Monachium. Giorgio Chiellini, jeszcze z Juventusu. Alexander Arnold z Live. I pierwszy tutaj limitowany Ignaz van der Brempt z klubu Bruges, rookie. Nie jest to jakaś mega karta, ale może rookie, może się chłopak tutaj nam rozwinie. Numerowany do 125 na 125.
Tutaj jedynie sekundeczkę zmienię sobie te folijki. To są troszeczkę za małe. Na kolejny odcinek na pewno będę bardziej przygotowany. Także to jest nasza pierwsza karta limitowana. Położymy ją sobie tutaj i spakujemy jeszcze tego rookie z Bayernu. Ok. Lecimy dalej. Paczka numer 2. Wydaje mi się, że musimy ją otwierać z przodu. I lecimy. Pierre Kalulu, Milan, rookie. Isaac Lihadi, Lille, też rookie. Dean Ebimpe, a za nim mamy FC Barcelonę, Gerard Piqué, refraktor i Junior Dina Ebimpe, rookie. Tak mi się wydaje, że jest to refraktor. Tak, tutaj widzimy w górnym rogu jest to zaznaczone. Ok. Także tutaj też sobie go zafoliujemy. Widzimy, że sporo rookie w tym boksie. Teraz tych kolekcji jest bardzo dużo, więc te karty rookie może już nie będą tak wartościowe, ale zawsze, zawsze fajnie zobaczyć. Dobra, lecimy dalej. Może trochę przyspieszymy, żeby nie trwał ten odcinek za długo. Frenkie de Jong, Marco Reus, David Neres i za nim Locatelli. Locatelli refraktor, David Neres zwykły. Widać, że tutaj nie widać tak dużej różnicy, ale tak to się prezentuje. Dobra, lecimy dalej. Widzimy, że już tutaj Future Stars. Fabio Vieira, teraz zawodnik Arsenalu. Osobiście nie przepadam, ale fajnie, fajnie wyglądająca karta. Felix Mambibi, rookie, kolejny. I tutaj mamy Hakana Çalhanoğlu i za nim Future Star Karim Adeyemi, czyli tutaj ten zawodnik, którego mamy autograf. Tutaj teraz nam wpada jako Future Star. Lecimy dalej, czekamy na autograf. Zobaczymy, czy będzie jakieś duże nazwisko. Idziemy dalej. Abdi Ezzalzouli. No i tutaj może się w nazwisku troszeczkę machnąłem. Rookie. Makoko.
Karim Benzema, a pod nim zobaczmy. Alphonso Davies, Bayern Monachium. Myślałem, że jest to limitka, ale nie. Nie, jest to zwykła karta, nienumerowana. Taki tutaj pomarańczowy jest pobłysk, ale jednak jest to zwykła karta. Ustawimy ją sobie tutaj. I jeszcze Karim Benzema. Lecimy dalej. No ciekawy jestem. Ciekawy jestem, czy jakieś tutaj grube nazwisko uda się trafić w limicie. Albo oczywiście autograf. Zacznijmy. Amad. Christian Nkunku, teraz w Chelsea grający. Luis Muriel, a za nim kolejny Future Stars Kenneth Taylor. No czekamy. Na razie jeszcze tutaj wydaje mi się, że wszystko przed nami. Mam przynajmniej taką nadzieję. Tutaj już widziałem, że jakiś fiolet z tyłu. Anthony Elanga, rookie. Yusuf El Nesri z Sewilli. João Felix z Atletico. I za nim tutaj widzimy, że jest jakaś karta fioletowa. Liverpool, Jordan Henderson. Fioletowy, limitowany do 250. Także niezbyt niski ten limit. Ale zawsze fajny klub. I myślę, że spoko karta fioletowa 22 na 250. Ok. Dwie paczki tutaj z pierwszej części. Od tej strony będziemy otwierać, żeby nie spoilerować, co może być w paczce. Maxence Lacroix z Wolfsburga, zawodnik z Francji. Cole Palmer, grający teraz w Chelsea. Rookie. Także myślę, że to też spoko karta. Mason Mount, a pod nim mamy, wydaje mi się tak, Refraktor Aster Vranckx i Mason Mount.
Dobra, lecimy dalej. No liczę na coś dobrego, przyznam. Fajnie, jakby chociaż troszeczkę ten box się zwrócił jakąś ciekawą kartą. Tak jak mówię, dawajcie znać, czy chcecie zobaczyć coś, jakiegoś innego boksa. Człowiek sobie uzbiera i chętnie Wam pokażę. Cristiano, niestety nie Ronaldo, tylko z Sheriffu, rookie. John Stones. N'Golo Kante, a pod nim widzimy tutaj kartę srebrną. Liverpool, Andy Robertson. Nie jest to limit, tylko tutaj inny design karty. Taki srebrny, w kropeczki tutaj świecące. Także tak to wygląda. Ok, lecimy z drugą częścią. 13 minut, chciałem tak 20 się wyrobić. Myślę, że damy radę. Żeby też Was tutaj długo nie trzymać. Też na kolejny filmik na pewno będę bardziej przygotowany. Tutaj troszkę wszystko tak robione na szybko. Więc może naświetlenie też nie być idealne. Ale mówię, to wszystko będzie progresować, jeśli Wam się tutaj to podoba. Dobra, lecimy dalej. Serge Gnabry, Francisco Conceição, rookie, Ibrahim Konate, a pod nim mamy, o super, bardzo fajna karta, Jude Bellingham, Future Stars, jeszcze z Borussii Dortmund, także na pewno bardzo, bardzo fajna karta, szczególnie jak Jude jest teraz w takiej formie już w Realu, więc myślę, że to jest na pewno bardzo fajny traf i go sobie tutaj na pewno wrzucimy, bo karta jest naprawdę bardzo fajna. Także pierwszy tutaj taki traf, z którego naprawdę jestem zadowolony. Jude Bellingham, Future Stars, Borussia Dortmund. Położymy go sobie tutaj i lecimy dalej. O, tutaj widać, że go średnio troszeczkę widać. Może zrobimy tak, żeby troszeczkę to tutaj było lepiej. Ok, dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Coraz mniej paczek, coraz bliżej autografu. Widzę z tyłu już coś ciekawego chyba. Weston McKennie. Mieliśmy taką kartę w paczce z Juventusem, teraz jest tutaj. Giorgio Scalvini.
Atalanta, rookie. No i zobaczmy, co tutaj się dzieje pod spodem. Didier Drogba, Golasso. Ach, liczyłem, że to będzie autograf. I już tutaj przyznam, że się bardzo ucieszyłem. Jest to Didier Drogba jednak jako insert, jako Golasso, ale też na pewno jest to bardzo fajna karta. Legenda, świetny zawodnik, więc go sobie też tutaj na pewno postawimy. Didier Drogba, duża klasa. No ale dalej jeszcze tutaj na pewno jakieś chyba limity na nas czekają z dwa. Wydaje mi się, że są cztery dostępne. No i czeka na nas autograf. Także jestem ciekawy, co tutaj jeszcze zobaczymy. Widzę, że tutaj się odbija mocno to światło. Postaram się na kolejny odcinek to zmienić, żeby tak to nie wyglądało. Alejandro Balde, rookie. Thorgan Hazard. Oj, tutaj już mi przeszło, więc widzimy, co tam jest pod spodem chyba. Thorgan Hazard. Takuro Nakai. I tutaj pod tym Chasing Glory Mason Mount. Dosyć rzadki insert, bodajże raz na 18 paczek. Także też bardzo fajna karta, bardzo fajny insercik. Już go na szybko tutaj wrzucamy. No i lecimy dalej. Ciekawie w sumie jest to, że jeszcze tego autografu nie ma. Zawsze to jest jeszcze taka nutka ekscytacji, zobaczyć, kiedy ona wpadnie. Jak wpada od razu i jest średnia, to potem już tak trochę morale podupadają. No a tak to dalej są duże emocje. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Jamal Musiala. Theo Hernandez z Milanu. I Gonzalo Inacio, a za nim, już sekundeczkę, bo tu jeszcze coś mamy. Tyler Adams, srebrny, taki jak Andy Robertson, czyli takie tutaj dwie karty. Widzimy, to jest taki rodzaj karty, one nie są limitowane, ładnie wyglądają, także druga taka karta. No i przed nami, moi drodzy, 5 paczek. No, jestem bardzo ciekawy.
Jak to będzie się prezentowało. Lecimy. Harry Maguire, legenda Manchester United. Dominik Szoboszlai, teraz grający w Liverpoolu. Reece James z Chelsea, a pod nim mamy, zobaczmy, Shalo Shoretire. No tutaj może trafiłem. Rookie z Manchester United i Reece James. Jest to refraktor, także fajnie. Cztery paczki przed nami. Cztery paczki. Juan Cuadrado, Thibaut Perswin, Club Brugge. Jest Neymar, także fajnie. A pod Neymarem widzimy Ivan Perisic. Jest to refraktor i mamy Neymara Juniora. Fajniej by było trafić jeszcze Leo Messiego albo Haalanda. Zobaczymy, czy to się uda. Trzy paczki przed nami. Harry Maguire po raz kolejny. Martin Satarino, rookie z Interu. Alisson Becker, a pod nim autograf. Autograf z Milanu, Pierre Kalulu, autograf rookie, bez limitki. Nie jest to jakieś mega duże nazwisko, ale autograf rookiego jak najbardziej na plus. Ładny ten autograf. I co? No nie najlepiej, nie najgorzej, ale na pewno fajnie. Na pewno fajnie. Nie da się w każdej paczce trafiać na pewno w każdym boksie autografa Messiego, ale jestem zadowolony. Jestem zadowolony. Jeszcze zobaczymy, co w tych dwóch paczkach. Fajna karta, bardzo ładny autograf, więc na pewno fajnie mieć w kolekcji taką kartę. Także super. Lecimy dalej. Jeszcze dwie paczuszki. Ok, czyli tak to się nam tutaj prezentuje. Dobra, dwie ostatnie paczki. Zobaczmy, co przed nami. Tu jeszcze jakiś limit powinien wpaść, tak mi się wydaje, ale pewności nie mam. Team Wear.
Kevin De Bruyne dla City. I teraz tutaj widzę, że coś mamy. Atletico de Madrid. João Felix, różowy João Felix, limitowany do 175. Ładna karta. Też ten limit nie jest taki niski, jak tutaj sobie zobaczymy, jakie limity na razie mamy. 125, 175 i Andy Robertson 250. Tak to się prezentuje. Ale to jeszcze zaraz wszystko Wam pokażę. Przejdźmy jeszcze do ostatniej paczki. Czy tu jeszcze jakiś limicik będzie? Wydaje mi się, że tak, powinno być 4, ale może się mylę. Zaraz się to wszystko okaże. Serginho Dest, Suso i jednak się tutaj pomyliłem, bo na koniec Renan Lodi i Eduardo Mendy. Także tak to wygląda ten boksik. Drogi boksik, ciekawe karty, jeden autograf. Myślę, że ten autograf naprawdę spoko. No ale na pewno boksu nam nie zwróci. Bardzo dużo kart. Jeśli jakieś karty z tego boksu Was zainteresują, dajcie mi znać. To na pewno się tam jakoś dogadamy. No i spójrzmy teraz jeszcze, co my tutaj mamy na koniec. Ok, także tak. Dwa srebrne, Andy Robertson i Tyler Adams, one są bez limitki. Tutaj ten rookie, to go odłożymy. Future Starsy, Kenneth Taylor i Karim Adeyemi. I jeszcze tutaj jeden Future Stars, akurat z którego jesteśmy bardzo zadowoleni, czyli Jude Bellingham z Borussii Dortmund. I teraz jeszcze tak, co my tutaj jeszcze mamy? Dwa inserty, Golasso, Didier Drogba, Chasing Glory, Mason Mount z Chelsea. I przechodzimy teraz do... Aha, jeszcze tutaj jest Alphonso Davies. Widzimy tutaj, on też nie jest limitowany, ale karta tutaj inna. Trzy limitki, czyli to jest Ignaz van den Brempt z klubu Bruges do 125, czyli tutaj najniższa limitka. Taki tutaj pobłysk jasno-różowy. Mamy João Felix różowego.
do 175 i Jordan Henderson do 250. I na koniec tutaj najważniejszy traf, rookie Pierre Kalulu, zawodnik z AC Milan. Bardzo fajna karta, autograf, to zawsze cieszy. I tak to się prezentuje, moi drodzy. Także dajcie znać, co myślicie o tym boksie, czy filmik Wam się podobał. Tak jak wspominałem, do wygrania jest karta z autografem Massimo Oddo, którą już wcześniej pokazywałem. Także zostawcie lajka, udostępniajcie. Jeśli macie jakieś pomysły na kolejny odcinek, to dawajcie znać. Także dzięki bardzo i do zobaczyska. Cześć.